Witam Państwa ponownie. Nimb powszechnego szacunku może stać się dla osoby, którą otacza, przeszkodą w tym, by opowiedzieć się po stronie sprawiedliwości. Przekonał się o tym bohater naszej dzisiejszej historii, kiedy w końcu jego serce, umysł i życie zostały wyzwolone.
Cześć, młody.
Dzień dobry, Jake. Jak się masz?
O, dość chwiejnie, dzieciaku. W ustach mam taki smak, jakbym połknął rękawicę motorniczego. Słuchaj, będę musiał wyjść na chwilę. Działo się coś ważnego od rana?
No, zwaliło paru klientów, żeby umówić się na przegląd, ale gdzieś przed południem.
A, no to pewnie stali klienci.
A skąd wiesz?
No, proste, oni już dobrze wiedzą, że jak chce się ze mną pogadać, to najlepiej między 10:30 a 11.
Mówili, że nie życzą sobie, żeby ktoś inny grzebał w ich wozie.
A i bardzo słusznie. No dobra, idę. Idę i wracam za jakiś czas, no. Muszę coś znaleźć na tego cholernego kaca.
Alkoholizm to straszna choroba. Niszczy stabilność i poczucie bezpieczeństwa rodziny. Bohater naszej dzisiejszej historii tylko się temu przyglądał. Nie wpadł w ten okropny nałóg. Ale problem, z którym sam się zmagał, był równie destrukcyjny. Później powie o sobie, że był nazbyt zły, żeby pójść do nieba, a za dobry na piekło. Prawdziwa historia C. Jacka Orra z klasyki Wyzwolonego już teraz na naszej antenie.
Urodziłem się w 1915 roku w Yorku, w Pensylwanii. Byłem jedynakiem, miałem bardzo kochających rodziców. W tamtych czasach religia stanowiła istotną część życia większości Amerykanów i to odnosiło się również do naszej rodziny. Niemal wszystko, co robiłem poza szkołą i domem, wiązało się z jakąś działalnością kościelną. Jako dziecko byłem dość nieśmiały, ale w szkole średniej stałem się klasowym błaznem i prowodyrem.
Chłopcy, usiądźcie, proszę, no.
O jakim świetle pan mówi?
Mówię o Jezusie Chrystusie. On jest światłością świata.
Czy to nie ma sensu, panie Tarbert?
Ale chłopcy...
To jest śmieszne!
Spokój, proszę, uciszcie się, cisza, powiedziałem, proszę.
Mam takie samo prawo mówić jak pan!
Tak jest!
Albo będziesz cicho, albo zaraz stąd wyjdziesz!
No proszę, proszę, co się stało z tym światłem, co? Jest pan hipokrytą. Mówi pan, jak mamy postępować, a sam zachowuje się pan jak... <laughs> Szkoda, że pan sam siebie nie widzi.
Masz rację, Jack. Chłopcy, jest mi bardzo przykro. Obraziłem pana i przyniosłem wstyd jego imieniu. Wybaczcie mi, proszę. Ojcze, wybacz mi i spraw proszę, by moje zachowanie nie powstrzymało żadnego z tych chłopców przed poznaniem Jezusa jako ich Zbawiciela.
Czułem, że robię źle, prowokując pana Tarberta, ale moja duma nie pozwalała mi się do tego przyznać. Pewnego dnia w naszym kościele występował międzynarodowy zespół muzyczny. Zachowywaliśmy się niezbyt odpowiednio.
A śpiewali całkiem nieźle.
Tak.
Ciekawe, czy są też tacy dobrzy w sporcie.
No.
Moglibyśmy ich wyzwać na mecz futbolu lub koszykówki.
Gdzie tam? Oni tylko potrafią mówić, że poznali Jezusa osobiście.
Nie zauważyłem, bo byłem bardzo zajęty. Przyglądałem się ich strojom. O, patrzcie, idzie jeden.
A?
Cześć, chłopaki.
Co?
Powiedzcie mi, czy wiecie na pewno, że jesteście zbawieni? Na przykład ty, wiesz?
No należę do tego kościoła. Rodzice przynieśli mnie tu, kiedy miałem 3 tygodnie. Śpiewam w chórze i to, no.
A ty, stary? Wiesz na pewno, że pójdziesz do nieba?
Słuchaj, koleś, myślę, że mam takie same szanse na niebo jak i ty. A więc spadaj!
No. Tak, proszę.
Chłopcy, chłopcy, przestańcie! To są nasi goście. Przestańcie natychmiast.
Pan Tarbert zjawił się w odpowiedniej chwili. Moi koledzy i ja nie rozumieliśmy, dlaczego osobiste poznanie Jezusa miałoby być dla nas takie ważne, a Ewangelia po prostu nas drażniła. Do naszego kościoła chodziła również niesamowita dziewczyna o imieniu Millie. W szkole średniej oboje udzielaliśmy się w wielu akcjach inicjowanych przez Kościół. W 1933 roku ukończyłem liceum, ale nadal się spotykaliśmy. Kiedyś nawet jakieś 2 lata później, w przerwie meczu koszykówki, zaplanowaliśmy sobie wspólną przyszłość. Zaraz po liceum dostałem pracę w sklepie samochodowym i to tam poznałem Jake'a Wakerta.
Udało ci się już coś sprzedać, dzieciaku?
Nie, jeszcze nic dzisiaj. Ostatni raz 2 miesiące temu. Ale to była poważna transakcja.
No może powinieneś się zastanowić, czy nie zostać mechanikiem samochodowym. Albo fryzjerem, jak twój ojciec.
No cóż, coś muszę robić. Żenię się za niecały rok, więc muszę mieć jakąś stałą pracę.
Tak.
Jake był jednym z najlepszych mechaników w mieście, ale był też największym pijakiem. Dla nikogo nie było tajemnicą, że codziennie rano przychodzi do pracy pijany. Ale klienci i tak chcieli, żeby to właśnie Jake naprawiał ich samochody, a kierownictwo pogodziło się z tym, że przed 10:00 nie był w stanie dotknąć klucza francuskiego. Aż pewnego dnia Jake ni stąd, ni zowąd zupełnie się zmienił. Dla wszystkich było to czymś zupełnie niepojętym, ale przez kilka dni nikt nie odważył się odezwać na ten temat.
No co jest? Jakiś spisek czy co? O co chodzi?
Żaden spisek, Jake. My jesteśmy po prostu ciekawi.
Czego? Nie widzieliście faceta, jak naprawia silnik?
Jakoś dziwnie się zachowujesz przez ostatnie 3 dni.
Skoro już tu jesteś, to podaj mi filtr oleju, dobra?
No jasne, jasne. Jake, co się z tobą stało?
Nic, nigdy nie czułem się lepiej. Po prostu w zeszłą niedzielę oddałem moje życie Jezusowi i On mnie zbawił, Jack.
A, skoro tak mówisz, to... No to chyba dobrze, Jake, nie? W każdym razie na pewno wszystkim ulży, jak się dowiedzą, co się stało.
No, najbardziej ulżyło mnie samemu.
Jake nigdy nie wrócił do picia. Staliśmy się bliskimi przyjaciółmi, a jakiś czas później opowiedział mi, co doprowadziło do tak radykalnej zmiany.
Widzisz, dzieciaku, moje picie o mało nie zniszczyło mojej rodziny. Żona postawiła mi ultimatum. Albo przestanę, albo ona zabiera dzieci i odchodzi. Błagałem ją, żeby dała mi jeszcze jedną szansę. Ile razy ja już to robiłem. No, ale tym razem poszedłem wieczorem do kościoła.
Ja chodzę do kościoła w każdą niedzielę i niekiedy w ciągu tygodnia.
Jack, chodzenie do kościoła robi z ciebie takiego samego chrześcijanina, jak chodzenie do warsztatu samochodowego mechanika. Popatrz, chodzisz do kościoła, a niekiedy klniesz jak szewc i wcale ci to nie przeszkadza, no?
No tak, masz rację.
A widzisz, to, że chodzisz do kościoła, wcale tego nie zmieniło. I nie jest to wina Boga. On naprawdę może cię zmienić pod warunkiem, że jesteś na to gotowy. Ja byłem.
No i jak to się stało?
<laughs> Jak? Podczas kazania czułem się, jakbym tam siedział sam, bo każde słowo było o mnie. Przypomniały mi się różne szczegóły z tych wszystkich lat, kiedy mało co byłem trzeźwy. To, co musiała przejść moja rodzina i inni. A potem pastor wyjaśnił, że Jezus umarł za mnie na krzyżu. No i zdałem sobie sprawę, że powinienem oddać życie Jezusowi, ponieważ On umarł, żeby mi dać nowe życie.
I co potem?
A potem wyznałem grzech, żałowałem za nie i prosiłem Jezusa, żeby mnie zbawił. No i On to zrobił.
I od tego czasu jestem inny.
Byłem pod wrażeniem. Nic takiego nie zdarzyło się nikomu wokół mnie, a w każdym razie ja nic o tym nie słyszałem. Pewnego wieczoru Jake zaprosił mnie do siebie.
Jack, wiem, że bardzo się udzielasz w różnych akcjach w swoim kościele, ale czy przyjąłeś Jezusa jako swojego Zbawiciela?
Widzisz, Jake, ja nigdy nie miałem takiego problemu z grzechem jak ty. Ja nie mam problemu z piciem. Niekiedy zdarzy mi się rzucić jakimś mocniejszym słowem, no ale komu to się nie zdarzy? To żaden tam straszny grzech. No i zawsze sporo wiedziałem o Jezusie.
No wiedzieć o Jezusie, a znać Jezusa, to nie zupełnie to samo, Jack. Niby drobna różnica, a nie jednego doprowadziła już do piekła. Bo tak naprawdę to jest taka sama różnica jak między niebem a piekłem, dosłownie.
O, na pewno, na pewno. No nic, zrobi się późno. Będę musiał iść. Do zobaczenia jutro. Chyba nie muszę mówić, że nie przyjąłem więcej żadnego zaproszenia Jake'a i unikałem go też w warsztacie. Jego komentarze działały mi na nerwy, więc ulżyło mi, kiedy niedługo potem okazało się, że nie będę musiał codziennie go oglądać. W 1936 roku dostałem pracę w aptece należącej do dużej, ogólnokrajowej sieci, a rok później pobraliśmy się z Millie. Układało nam się bardzo dobrze. Ja awansowałem, oboje nadal udzielaliśmy się w pracy młodzieżowej w naszym kościele. Wydawało się, że mamy wszystko, czego potrzeba do szczęścia i cieszyliśmy się powszechnym szacunkiem. Zostałem nawet wybrany do Rady Diakonalnej. Wspólnie z Millie wydawaliśmy gazetkę kościelną, a w prawie każdy niedzielny wieczór w naszym domu spotykała się grupa młodzieżowa. W 1941 roku urodził się nasz syn, za co byliśmy niezwykle wdzięczni Bogu. Prosiliśmy go też, by jeszcze głębiej wszedł w nasze życie. Jakiś czas później otrzymaliśmy odpowiedź na naszą modlitwę, ale zupełnie inną niż sobie wyobrażałem. Do naszego kościoła przyjechał pewien niezwykły kaznodzieja. Przez kilka minut opowiadał o szkole, do której chodził jako młody chłopak, a potem zaczął mówić rzeczy, które były dla mnie nie do przyjęcia.
I to tam, w tym niewielkim koledżu, Bóg powołał mnie do służby. Zamierzałem zostać inżynierem, ale jeden z członków drużyny piłkarskiej zaprosił mnie do kościoła. I podczas tego spotkania przyjąłem Chrystusa.
On całkowicie zmienił moje plany. Prawdę mówiąc, zmienił wszystko. Będąc w Chrystusie, wiem na pewno, że kiedy umrę, pójdę do nieba, by być z Panem. List do Rzymian 6:23 mówi nam, że zapłatą za grzech jest śmierć, ale darem łaski Bożej jest żywot wieczny w Chrystusie Jezusie Panu naszym. Czy może być coś wspanialszego niż taka pewność?
Jack, przestaniesz w końcu chodzić w kółko po pokoju? Jakbyś zamierzał wysadzić cały świat.
Daj mi spokój. Może ty i ktoś tam jeszcze uważacie, że to, co mówił ten doktor Schwartz, było dobre. Ale kim on właściwie jest i co sobie wyobraża? Mam pewność, że kiedy umrę, pójdę do nieba. No co, uważa się za doskonałego?
Nie no, to chyba nie całkiem tak. Źle go zrozumiałeś.
Wszystko się we mnie gotuje, jak o nim myślę. Co za hipokryta.
Ja myślę, że on jest tego pewny.
Och. Naprawdę? Dobrze, w takim razie co z tobą? Jesteś pewna, że kiedy umrzesz, pójdziesz do nieba? No tak czy nie?
Jack, wiem, że gdybym umarła dzisiaj w nocy, poszłabym do piekła.
Do piekła? Millie, ja mówię poważnie. Jesteś dobrym człowiekiem, wspaniałą żoną i matką i wiernym członkiem kościoła, więc dlaczego mówisz takie bzdury, no?
Kochanie, jesteś niekonsekwentny. Kiedy doktor Schwartz mówi, że pójdzie do nieba, to się wściekasz. Kiedy ja mówię, że pójdę do piekła, to samo. Zastanów się, Jack, o co ci właściwie chodzi. Są tylko dwa miejsca, do których możemy iść. Niebo albo piekło.
Tej nocy nie mogłem spać. Słowa Millie chodziły mi po głowie aż do rana. W końcu postanowiłem, że porozmawiam z moim pastorem. Po drodze miałem 6 innych kościołów. Pomyślałem więc, że wstąpię do każdego z nich i zapytam, co oni sądzą na ten temat. A potem przyszło mi na myśl, że mogę otrzymać 6 różnych odpowiedzi i będę miał w głowie jeszcze większy mętlik niż teraz. Więc dałem sobie spokój i wróciłem do domu. Millie wyjechała na dłużej, byłem więc sam i mogłem jeszcze raz przemyśleć to, co powiedziała poprzedniego wieczoru.
Jack, wiem, że gdybym umarła dzisiaj w nocy, poszłabym do piekła. Są tylko dwa miejsca, do których możemy iść. Niebo albo piekło.
Drogi Boże, jeśli istnieje jakiś sposób, by być tego pewnym, proszę, pokaż mi go. Sięgnąłem po Biblię, która otwarła się na pierwszym liście Jana. To napisałem wam, którzy wierzycie w imię Syna Bożego, abyście wiedzieli, że macie życie wieczne.
Nie słyszałem żadnych głosów. Nie miałem niezwykłych wizji, ale ten wiersz stał przed moimi oczami, jakby był wydrukowany neonowymi literami. To napisałem wam, którzy wierzycie w imię Syna Bożego, abyście wiedzieli, że macie życie wieczne. Czyli jednak można to wiedzieć. Można mieć tego pewność. Gdybym wstąpił do każdego z kościołów, mógłbym dostać różne odpowiedzi. Ale Bóg słyszał wołanie mojego serca i odpowiedział mi przez swoje słowo. Przez tydzień byłem sam i czytałem Biblię, aż zauważyłem pewną sprzeczność. Wszedłem w spór z Bogiem. Psalm 14 w wierszu 3 zawiera stwierdzenie, z którym nie mogę się zgodzić. Wszyscy odstąpili, wespół się splugawili, nie ma kto by dobrze czynił, nie ma ani jednego. Cóż, ja sam robiłem wiele dobrych rzeczy, a poza tym od małego chodziłem do kościoła, zawsze wiernie mu służyłem, byłem nawet diakonem. No więc jak to? A potem w psalmie 139 wyczytałem, że chodzi również o tę część człowieka, której nikt nie może zobaczyć, o jego wnętrze. Panie, zbadałeś mnie i znasz. Ty wiesz, kiedy siedzę i kiedy wstaję. Rozumiesz myśl moją z daleka. Ty wyznaczasz mi drogę i spoczynek. Wiesz dobrze o wszystkich ścieżkach moich. Jeszcze bowiem nie ma słowa na języku moim, a Ty, Panie, już je znasz całe. Byłem zszokowany tym, że Bóg zna wcześniej moje myśli. Zdałem też sobie sprawę, że chociaż na zewnątrz moje życie wydaje się wzorowe i godne szacunku, wewnątrz jest okropne. Gdyby Bóg wyświetlił moje myśli na ścianie, ze wstydu zapadłbym się pod ziemię. Wiedziałem już, że jestem brudny. Dotąd uważałem, że jestem zbyt dobry, by trafić do piekła. Ale teraz wiedziałem, że jestem zbyt grzeszny, żeby pójść do nieba.
Jack, co się stało? Ostatnio jesteś taki poirytowany.
Millie, przez 3 miesiące czytałem Biblię. W większości z tego, co czytam, wcale nie rozumiem. A jedyne, co z tego wynika, to to, że jestem przerażony.
O czym czytałeś?
Pokażę ci parę fragmentów. O, list do Rzymian, rozdział 6. Albowiem zapłatą za grzech jest śmierć, lecz darem łaski Bożej jest żywot wieczny w Chrystusie Jezusie Panu naszym. Czyli mój grzech zasługuje na karę, a tą karą jest dla mnie śmierć.
I nie ma na to sposobu, Jack?
Nie wiem, ale posłuchaj teraz, list do Hebrajczyków, rozdział 9. Jak postanowione jest ludziom raz umrzeć, a potem sąd. Świadomość grzechu trawiła mnie, żyłem w strachu i przygnębieniu. Nie byłem zbyt miły w domu ani w pracy. Pewnego wieczoru mieliśmy spotkanie organizacyjne w kościele, które prowadziłem. Pan Tarbert, mój były nauczyciel ze szkółki niedzielnej, też był na tym spotkaniu. Eddie, nie mogę się pozbierać. To, że chodzę do kościoła i robię w nim różne pożyteczne rzeczy, straciło dla mnie jakiekolwiek znaczenie. Ja potrzebuję pomocy. Przez ostatnie 3 miesiące czytałem Biblię. Modliłem się, rozmyślałem i zmagałem się z sobą. Nie wiem, boję się, że jestem potępiony, że zmierzam do piekła.
Jack, nie jesteś jedyny, który tak się czuje. W naszym kościele są też inni, którzy mogliby powiedzieć to samo. Dlatego od następnej niedzieli będziemy mieli 2 tygodnie rekolekcji. Niech Duch Boży działa, a my musimy się na Niego otworzyć.
Rekolekcję prowadził dr Schwartz, ten sam, który wcześniej tak mnie rozwścieczył. Podczas wszystkich jego kazań toczyłem zaciekłą wewnętrzną walkę. Kiedy padło zaproszenie, by podejść do przodu, walczyłem ze swoją dumą. Jak to będzie wyglądało? Ja, diakon, nauczyciel szkoły biblijnej, lider grupy młodzieżowej. Co ludzie powiedzą? Wtedy przypomniało mi się to, co powiedziała Millie. Istnieją tylko 2 miejsca, do których zdążamy. Niebo albo piekło. Kiedy spotkanie zbliżało się ku końcowi, wybiegłem do przodu. Ale nie wiedziałem, co miałbym zrobić.
Jack, tak się cieszę, że przyszedłeś, by otrzymać zbawienie. Czy chcesz przyjąć teraz Chrystusa przez wiarę?
Bracie Schwarz, ja to nie rozumiem, o co mnie prosisz. Mógłbyś mi to wytłumaczyć?
To tak jakbym ja podawał ci rękę, a ty byś ją uchwycił. Takie proste jest zbawienie.
Ale co z moimi grzechami?
Jezus zapłacił już za nie na krzyżu. Pomyśl o tym i tylko o tym.
Spróbuję. Naprawdę. Wrócę tu jutro wieczorem. Myślałem o tym i rzeczywiście wróciłem. Ale nadal nie rozumiałem. Byłem tak niespokojny, że w nocy nie mogłem spać. Wtedy przypomniałem sobie, co czytałem kiedyś o człowieku, który miał problem podobny do mojego. Przypomniał mu się wiersz z Ewangelii Jana, albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. W miejsce słowa świat wstawił swoje imię i wszystko natychmiast stało się dla niego bardzo osobiste i przyjął Jezusa jako swojego Zbawiciela. Więc zrobiłem to samo. Albowiem tak Bóg umiłował Jacka Orra, że Syna swego jednorodzonego dał. I wtedy zdałem sobie sprawę, że śmierć Jezusa na krzyżu była faktem historycznym, o którym wiedziałem od zawsze, ale dopiero poznanie tego, że On umarł za moje grzechy, stanowiło o całej różnicy. Ach Boże, w końcu zrozumiałem. Dziękuję Ci, że posłałeś swojego Syna, by umarł za mnie i że wzbudziłeś Go z martwych, by mógł teraz we mnie żyć. Chcę być Twoim dzieckiem i żyć dla Ciebie. Amen. Kiedy podniosłem się z kolan, Boży pokój ogarnął mnie całego. Następnego wieczoru oboje z Millie podeszliśmy do ołtarza, ona, żeby przyjąć Chrystusa, a ja, żeby wyznać, że właśnie to zrobiłem. A potem wzrastaliśmy w wierze i w służbie. Jeden z diakonów powiedział mi, że powinienem się zastanowić, czy nie zostawić pracy w aptece i przejść na pełny etat w kościele. No ale ja nie wiem.
Módlmy się w tej sprawie, Jack. Bóg pokaże nam, co robić.
No ale te pieniądze na mój etat można by wykorzystać na budowę nowego kościoła. Poza tym musiałbym pójść na studia teologiczne, a chyba nie stać nas na takie wydatki.
Jack, podsumujmy wszystkie nasze miesięczne wydatki, podzielmy je przez dwa, a potem zwróć się do Rady Zboru, czy naprawdę chcą cię zatrudnić. Jeżeli zaproponują ci tyle, ile wynosi połowa naszych wydatków, będziemy wiedzieli, że to Bóg prowadzi nas w tym kierunku.
Rada zboru zaoferowała mi dokładnie taką pensję, jaka była nam potrzebna. Kierownik sklepu był zdania, że zwariowałem, rezygnując z pracy, ale wsparcia udzielił mi szef okręgu. Potem pewien misjonarz dał mi książki potrzebne do koledżu, w ogóle nie mając pojęcia, że się tam wybieram. Po uzyskaniu dyplomu zostałem pastorem w kościele, do którego należało zaledwie 12 osób, który jednak bardzo szybko się rozwijał. Moi rodzice też zaczęli do niego chodzić, a mama przed śmiercią przyjęła Chrystusa. Ojciec trafił później do domu opieki, gdzie codziennie go odwiedzałem. Pewnego wieczoru czekał na mnie niecierpliwie jak nigdy. Później przy kolacji opowiedziałem o tym Mili. Mili, tata mi dzisiaj powiedział, że w nocy dziękował Bogu za mamę, za nas i za swoje życie. I nagle niebo nad nim stało się ciężkie jak mosiądz. Bardzo go to zaniepokoiło i postanowił zapytać mnie, co jest nie tak. No według mnie Bóg chciał mu powiedzieć, że nie jest zbawiony i że nie znajdzie się w niebie razem z nami. Zapytałem go, czy nie przypomina sobie tej chwili, kiedy został zbawiony. Opowiedział mi o pewnym spotkaniu ewangelizacyjnym, na którym był jeszcze jako dziecko. Kiedy padło zaproszenie do przyjęcia Jezusa, ojciec wyszedł do przodu. Ale na tym był koniec. Wtedy poprosiłem, żeby sobie przypomniał, co zrobił, kiedy brał ślub z mamą. Odpowiedział, że złożył jej przysięgę i tę przysięgę wypełnił. Tak, Bóg zapalił światło, a wtedy uświadomił sobie, że musi oddać mu się na nowo. Modlił się i przyjął Pana jako swojego Zbawiciela. Chwała Bogu, Mili. Tata jest teraz zbawiony.
Jack był pastorem w tym kościele przez 34 lata, a liczba jego członków wzrosła do 1200. W 1982 roku przeszedł na emeryturę, ale nadal udzielał się w wielu dziedzinach. W 1993 roku poproszono go, by w Wielki Piątek wygłosił kazanie na temat jednego z 7 ostatnich słów Chrystusa: Dziś będziesz ze mną w raju. Po wspaniałym kazaniu odszedł od pulpitu, usiadł obok mnie, chwycił moją dłoń, delikatnie położył głowę na moim ramieniu i odszedł do Pana.